Cześć, mam na imię Rafał i jesteśmy w salonie Dwa Kółka. Mieścimy się w Nakle nad Notecią, trzydzieści kilometrów od Bydgoszczy, tuż przy obwodnicy Bydgoszcz-Piła. Nasz salon jest największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, kłady, krosy, rowery i sprzęt ogrodowy. Całą naszą ofertę znajdziecie na salon dwa kółka kropka p l i pamiętajcie, wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj. Sprzedaż ratalną załatwisz u nas bez konieczności wychodzenia z domu. Odpowiadając na pytania dotyczące transportu pojazdów, zapraszam wszystkich na nasz film na YouTubie i Facebooku, który pokazuje, w jaki sposób firma Cat Polska przewozi do Was nasze pojazdy po zakupie. Przyjeżdża specjalny pojazd, y, z takim stelażem, tam jest wprowadzany motorower, czy motocykl, czy skuter i w, ten, i w tym też stelażu jest on dostarczany do Państwa. Dzisiaj prezentujemy po raz drugi nowość dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Jest to motocykl firmy Junak, pojemność sto dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych, czyli jeśli posiadacie trzy lata prawo jazdy kategorii B, to spokojnie możecie na nim jeździć. Jest to model M dwanaście Cafe. Wcześniej prezentowaliśmy go w kolorze czarno z dodatkami bordowymi, czarno-bordowym, a to jest wersja tak zwana czarna. M dwanaście Cafe, czyli młodszy brat kultowego już M dwanaście Vintage. Proszę oczywiście nie mylić tego Cafe na przykład z M jedenaście Cafe albo M dwanaście samego, bez dodatku, bo to zupełnie inne motocykle. W tej chwili w firmie Junak z M jedenaście mamy dwa modele. Mamy M jedenaście klasyczny, który wcześniej wychodził z silnikami trzysta dwadzieścia, czterysta, a potem sto dwadzieścia pięć oraz M dwanaście, M dwanaście Vintage i M dwanaście Cafe. M dwanaście Vintage to najlepiej rejestrujący się pojazd w roku dwa tysiące dwudziestym. Pierwsze miejsce w rejestracjach, bardzo, bardzo popularny. A to jest nowość od Junaka z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, M dwanaście Cafe. Na osobnym filmie mamy też porównanie M dwanaście Cafe i M dwanaście Vintage. Jeśli odszukacie na naszym kanale na YouTubie, taki materiał znajdziecie. Przyjrzyjmy się teraz bliżej na M dwanaście Cafe. Pojemność sto dwadzieścia pięć centymetrów, czterosuwowy jednocylindrowy O H C, zasilanie to wtrysk paliwa, prędkość maksymalna między dziewięćdziesiąt a sto kilometrów na godzinę, jednakże wiem, że potrafi jechać więcej od osób, które kupiły. Moc około dziewięć przecinek sześć konia, wałek wyrównoważający oczywiście jest, rozruch elektryczny, hamulec przód, y, to jest tarczowy hydrauliczny, z tyłu również tarczowy hydrauliczny. Rozmiar opon z przodu osiemnastki dziewięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt, z tyłu piętnastki sto czterdzieści na dziewięćdziesiąt. Wymiary: długość dwa tysiące sześćdziesiąt jeden, szerokość osiemset trzydzieści pięć i wysokość tysiąc sto pięć milimetrów. Dopuszczalne obciążenie to sto pięćdziesiąt kilogramów, wysokość siedziska siedemset trzydzieści centymetrów, pojemność zbiornika paliwa pie-, trzynaście i pół litra, dwa miejsca, y, tutaj są dostępne i kolory czarny, czarnobordowy i czarnografitowy. E, jeśli chodzi o, y, choppery, nazwijmy to, Junak ostatnio zaczął się specjalizować, czyli oprócz swoich modeli, które wychodziły cały czas, M szesnaście, najpierw silnikiem trzysta dwadzieścia, potem czterysta, potem w M szesnaście, w budę M szesnaście wszedł silnik sto dwadzieścia pięć, M jedenaście, y, która też miała najpierw trzysta dwadzieścia, potem czterysta i silnik sto dwadzieścia pięć. Przyszły inne modele, M, M dwanaście najpierw, potem M dwanaście Vintage, M jedenaście Cafe, M dwanaście Cafe, jest również model M czternaście, no i oczywiście model M piętnaście, który w tym roku sprzedawał się rewelacyjnie. Y, Jeśli szukacie materiału M piętnaście, również na naszym kanale go znajdziecie. To by było tyle, jeśli chodzi o M dwanaście Cafe. Zapraszam wszystkich na salon dwa kółka kropka p l. Zapraszam również na nasze media społecznościowe, na nasz profil na Facebooku, Instagramie i na YouTubie. Tam zamieszczamy filmy i zdjęcia z produktami, które Wam proponujemy. I proszę Was, jeżeli wa-, jeżeli Wam się podobało, bardzo nam zależy, żeby jak największa grupa, e, odbiorców mogła oglądać nasze filmy. Zależy nam na tym, żeby kanał prężnie się rozwijał, a my obiecujemy Wam, że będziemy cały czas pokazywali Wam wszystkie nowości, wszystkie motocykle, skutery, motorowery i kłady, które pojawiają się na rynku i które sprzedajemy u nas w salonie. Zapraszam wszystkich na salon dwa kółka kropka p l i pamiętajcie, wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj.
W S pięćdziesiąt firmy Romet. Barton Fighter pięćdziesiąt. Jesteśmy w grupie motorowerów. Barton Sprint R S. Junak dziewięćset dwa. Barton Sprint grafitowy. Barton Sprint niebieski. Junak dziewięćset pięć niebieski. Barton Sprint R S. Romet Hard pięćdziesiąt. Nowość dwa dwadzieścia jeden. Zip Neken pięćdziesiąt. Ogar dwieście dwa w kolorze zielonym, nowy kolor w tym roku. Barton Fighter Eco pięćdziesiąt. Romet Hard pięćdziesiąt. Romet Hard pięćdziesiąt. Barton Volcano pięćdziesiąt. Romet Ogar w kolorze czerwonym bak. Fighter Eco w kolorze niebieskim. Barton F R w kolorze czerwonym. Barton F R w kolorze niebieskim. Barton Sprint w kolorze czarnym i Barton Volcano w kolorze czarnym. Skutery siedem cztery siedem firma Romet, Falcon z firmy Barton, Falcon z firmy Barton, pięćdziesiątki wszystko, Falcon z firmy Barton, R X L z firmy Romet, R X L z firmy Romet, Cityline z firmy Romet, Cityline z firmy Romet w kolorze czerwonym i grafitowym, Bassa z firmy Romet, Router Bassa, czarno-czerwony i czarno-niebieski. Dalej Barton Galactic, czarno-zielony, czarno-niebieski, skuter siedem dwa siedem z firmy Romet, sto sześć Junak, Zip Tops w kolorze pomarańczowym, niebieskim i czerwonym.
Motocykle Junak Cafe M jedenaście, M jedenaście Cafe, M dwanaście Cafe, nowy model z tego roku, Z X T sto dwadzieścia pięć, Barton Classic w kolorze bordowym, Nowość dwa tysiące dwadzieścia jeden K sto dwadzieścia pięć w kolorze czarnym i w kolorze srebrnym, Scrambler w kolorze zielonym, Zip sto dwadzieścia pięć, ostatnia sztuka R C R sto dwadzieścia pięć, A D V sto dwadzieścia pięć, V Z pięć po lifcie z firmy Zip, Junak M czternaście, A D V sto dwadzieścia pięć, A D V sto dwadzieścia pięć, Windstar z firmy Torku, Pro X T R S sto dwadzieścia pięć w dwóch kolorach, biało-czerwony, biało-niebieski, Romet Soft w kolorze czarnym, to też nowość dwa dwadzieścia jeden, Romet Soft w kolorze srebrnym, Z X T sto dwadzieścia pięć grafitowy, S C M B sto dwadzieścia pięć w kolorze srebrno-czerwonym, Torku Devil sto dwadzieścia pięć, V Z pięć w kolorze pomarańczowym, Torku Windstar jeszcze jedna sztuka i S C M B sto dwadzieścia pięć w kolorze srebrno-czerwonym i czarno-srebrnym. Na końcu Torku Devil sto dwadzieścia pięć.